Do dziś nieznana jest dokładna liczba śmiertelnych ofiar stanu wojennego. Utworzona przez Sejm w 1989 roku Sejmowa Komisja Nadzwyczajna do zbadania działalności MSW stwierdziła, że spośród 122 niewyjaśnionych przypadków zgonów działaczy opozycji aż 88 miało bezpośredni związek z działalnością funkcjonariuszy MSW. Część ofiar śmiertelnych wydarzeń stanu wojennego była skutkiem tłumienia przez jednostki Ludowego Wojska Polskiego, Milicji Obywatelskiej, ZOMO, funkcjonariuszy WSW i SB, pokojowych demonstracji ulicznych sprzeciwiających się władzy Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego. Część ofiar to ofiary pierwszych dni stanu wojennego, które zmarły w wyniku nieudzielenia pomocy medycznej na skutek zablokowania połączeń telefonicznych. Ich liczba na pewno duża nie jest jednak znana. W pierwszych dniach stanu wojennego władze komunistyczne dokonały wielu aresztowań osób, które mimo dekretu nie zaprzestały działalności opozycyjnej, czynnie przeciwstawiając się wprowadzeniu stanu wojennego. Wyroki wydawane były w trybie doraźnym przez sądy wojskowe. Opozycjoniści stawiani byli w stan oskarżenia w związku z próbą obalenia ustroju PRL. W trybie doraźnym za to przestępstwo wobec reżimu komunistycznego groził wyrok do kary śmierci w mury.
Do prawego równaj!
Ponad 100 ofiar śmiertelnych przez cały okres trwania stanu wojennego. Zapaść gospodarcza, przetrącony kręgosłup moralny społeczeństwa, początek końca władzy komunistycznej w Polsce. 8 lat później pierwsze wolne wybory, a do dziś brak wyroków za winnych wprowadzenia stanu wojennego.